Dzięki, kochani. To również było o pragnieniu wolności, bo był czas, że byłem cholernie, ale to cholernie zniewolony przez alkohol. Na szczęście udało się z tego wyrwać i mam nadzieję, że z tej sytuacji, jaka panuje teraz u nas w kraju i, i zresztą na świecie, też ludziom uda się wyrwać i będzie normalnie. Dobra, kochani, to jeszcze jeden utwór, który zaśpiewałem przed szklanym ek- ekranem. Bardzo, ale to bardzo nawiązuje do wolności, do zwycięstwa. A utwór oczywiście w oryginale wykonywany przez Ryśka Riedla.
Witajcie, jesteśmy w Bielsku, trwa koncert na żywo wolnych ludzi. Wiktorio, Wiktorio, zobaczcie, można posłuchać w Bielsku muzyki na żywo. Zapraszam do słuchania i komentowania tego wokalisty. Czy się wam podoba? Kto wiedział, mógł przyjść i być na tym koncercie.
Dzisiaj miałem piękny sen, naprawdę piękny sen. Wolności moja, śniłem, że wziąłem z tobą ślub. Słońce nas błogosławiło i księżyc też tam był. Wszystkie gwiazdy nieba, nieba, wszystkie gwiazdy też.
O Wiktorio, moja Wiktorio, dlaczego mam cię tylko w snach?
Tak się bawią wolni ludzie.
Wolności moja, ty Wiktoria, opanuj wkrótce cały świat.
Przypominam, jesteśmy w Bielsku. Trwa koncert.
A gdyby tak wszyscy ludzie mogli przeżyć taki jeden dzień, gdy wolność wszystkich, wszystkich zbudzi i powie: idźcie tak żyć, to nie sen. A Wiktoria, moja Wiktoria, o Wiktoria ma, o Wiktoria, moja Wiktoria, o Wiktoria ma, o Wiktoria, moja Wiktoria, o Wiktoria ma.
O Wiktoria, moja Wiktoria, o Wiktoria, my. O Wiktoria, moja Wiktoria, dlaczego mam cię tylko w snach? Wolności moja, ty Wiktoria, o Wiktoria, me. Kochani, Rysiek już wtedy miał taki sen. Może już przeczuwał. Może on wiedział, że jesteśmy tacy teoretycznie, tacy malutcy. Ale to jest tylko teoria, bo jak będzie nas dużo, to będziemy wielcy. Kochani, to, to cóż, jeszcze jeden, dobra? Bo już ledwo śpiewam, ledwo mówię. <laughs> Przez ten wiatr, kurczę.
Wieje tutaj mocno, naprawdę. Przypominam, trwa koncert Bielska Grupa Wsparcia Wolni Ludzie. No.
Kochani, na zakończenie jeszcze jeden z repertuaru Dżemu. A to dlatego, że kojarzą się z tęsknotą, z miłością. A miłość zawsze kojarzy się również z wolnością.
Dzisiaj w Bielsku odbył się Oktoberfest wolnościowy. Można by było tak nazwać tą imprezę. Były koncerty raperów, a aktualnie mamy koncert Dżemu.
Mamo, piszę do ciebie, wiesz, może ostatni, na pewno pierwszy. Jest głęboka, ciemna noc. Siedzę w łóżku, a obok śpi ona. I tak spokojnie oddycha. Dobiega mnie jakaś muzyka. Nie to tylko w mojej głowie szum. Siedzę, tonę i tonę we łzach, bo jest mi smutno, bo jestem sam. Dławi mnie strach. Samotność to taka straszna trwoga. Ogarnia mnie, przenika mnie. Wiesz, mamo, wyobraziłem sobie, że, że nie ma Boga, nie ma nie, nie ma Boga, nie. Spokojny jest tylko mój dom. Gdzie ty jesteś, a mnie tam nie ma. Gdzie nie wrócę już chyba, chyba nie. Mamo, bardzo cię kocham, kocham cię. Myślałem, że ty skrzywdziłaś mnie, a to ja, to ja skrzywdziłem ciebie. Szkoda, że tak późno pojąłem to. Tak późno to, to zrozumiałem. Zrozumiałem to.
Samotność to taka straszna trwoga. Ogarnia mnie, przenika mnie. Wiesz, mamo, wyobraziłem sobie, że, że nie ma Boga, nie ma nie. Samotność to taka straszna trwoga. Ogarnia mnie, przenika mnie. Wiesz, mamo, wyobraziłem sobie, że, że nie ma Boga, nie ma nie. Samotność to taka straszna trwoga. Ogarnia mnie, przenika mnie. Wiesz, mamo, wyobraziłem sobie, że, że nie ma Boga, nie ma nie. Nie ma nie. Nie. O nie, nie ma Boga, nie. O nie. Dzięki śliczne, kochani. Głos odmawia już posłuszeństwa, ale dobrze, że dotrwaliśmy do końca tego mojego śpiewania. Słuchajcie, odnośnie tekstu, tęsknota do matki swoją drogą, ale samo to stwierdzenie, wyobraziłem sobie, że nie ma Boga. Słuchajcie, ja nie wiem, jak u was jest e, z wiarą. Ja tu nie mówię o Kościele, bo y, Kościół niejako odsuwam w swoich myślach, e, ale chodzi mi tutaj, kochani, e, o takie myślenie, jakbyście weszli na, na mojego Facebooka, tam, e, słuchajcie, wrzuciłem e, taki mój wiersz.
Powiedz adres.
E, Na Facebooku e, trzeba wpisać Tomasz Tom Filipczak i Będzie tam taki jeden gość, chyba w płaszczu i kapeluszu, albo, albo, albo na motocyklu siedzący, no nie wiem, nie pamiętam. <laughs> Słuchajcie, ja właśnie wyobraziłem sobie, że chyba nie ma Boga, bo jak on może pozwalać na tyle zła na świecie? Słuchajcie, jak? Nie wiem, pozostawiam e, to do waszego rozważenia. E, Każdy ma niejako swój, swój rozum i rozumie wszystko po swojemu. Kochani, dziękuję wam bardzo pięknie, że byliście ze mną. Oczywiście tutaj chyba się jeszcze nie kończy cała impreza, także bawcie się dobrze i bezpiecznie. Nie chodzi mi tu o maseczki, nie. <laughs> Dzięki, cześć.
Zakończył się właśnie koncert. Zapraszamy oczywiście na, na jego fanpage. E, ja jeszcze raz może powiem,
Z prewencji, chłopcy z boa. Nie każdy rozkaz trzeba wykonać. Nie warto być damskim bokserem.
lajkujcie jego piosenki.
Wstydzi się ciebie kraj.
Ja w opisie później jeszcze dodam, dodam jeszcze jego stronę fanpage, ale to dopiero jak zakończę transmisję, jak będę w domu.
Posłuchaj, chłopcze, co ci dziś powiem. Tyś nie policjant, tyś jest zomowiec. Tarcze i pałki i butle z gazem. Wstydzi się ciebie kraj. Możesz mnie zgarnąć, możesz zbałować. Za kilka lat będziesz żałować, że władzę twoja chroniła tarcza. Wstydzi się ciebie kraj, więc nie dziw się, H W D P, że twoja matka już o tym wie, że bijesz dzisiaj inne kobiety. Wstydzi się ciebie kraj. Czy wiesz też, jakim się niesie dźwiękiem ten moment, kiedy łamiesz mi rękę? Dobra dziewczyna krzyczała z bólu. Wstydzi się ciebie kraj. Czy masz odwagę powiedzieć żono, gdzie stało domu, że prosi zdejmij splamiony mundur.
Z tej strony Dolicjant. Przypominam, jeśli chodzi o nas, jesteśmy za tym, aby jak najbardziej
Wstydzi się ciebie kraj. Ty co kobiety chciałbyś zniewolić, pozbawić chciałbyś niewolnej woli.
merytorycznie rozmawiać z policjantami. Dlatego wymyśliliśmy właśnie stronę z Dolicją. E, teraz widzicie, e, niestety e, e, Dolicja w wersji lustrzanej, ale takie maski czasami Używamy na, aby wzmocnić to przesłanie, z którym chcemy zwrócić uwagę, aby policjanci e, zaczęli też więcej myśleć, patrzeć inaczej na tą sytuację.
Moi drodzy, jeszcze przypominamy oczywiście, że w dalszym ciągu można zjeść pyszną, cieplutką kiełbaskę prosto z grilla.
I to jest poniekąd też nasza misja, aby policjanci nie musieli być wykorzystywani do absurdalnych no, sytuacji, dbanie o, o nasze pseudobezpieczeństwo. Dziękuję, do usłyszenia.
Trzymajcie się!
Pozdrów jeszcze widzów.
Oglądajcie, to jest wspaniały kanał!
<laughs> Super. Więc do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce.